Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi na styczeń 2020 roku. W tym miesiącu wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją na styczeń. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa, czyli taki sam jak w zeszłym miesiącu. Przypominam, że pierwsza pozycja mówi nam o przeszłości i mamy 5 kielichów. Teraźniejszość, 2 buławy. Przyszłość, 10 buław. Dobrałam jeszcze jedną kartę. Król kielichów, karta rada, rycerz mieczy, środowisko, otoczenie 7 denarów, trudność, rycerz denarów, co zrobić, mag i wynik, królowa mieczy, dobrałam jeszcze jedną kartę, siła. I zaczynamy. W przyszłości macie 5 kielichów, czyli jakaś strata, rozstanie czy rozczarowanie. Może też oznaczać samotność i rozpamiętywanie jakiejś straty. Natomiast w teraźniejszości pokazują się dwie buławy. Czyli jakbyście dzięki wewnętrznej sile czuli, że należy skierować się ku przyszłości i planować kolejne kroki. Bardzo dobra energia. Dwie buławy to wzięcie odpowiedzialności za swoje działania i umiejętność zaakceptowania swoich cech pozytywnych, jak i negatywnych. W przyszłości macie 10 buław, czyli jakiś ciężar, który będzie trzeba donieść i złożyć. Dobrałam jeszcze jedną kartę, czego dotyczy ta dziesiątka buław i wyszedł król kielichów. Może to być ktoś z przeszłości, kogo utraciliście, ale też może to być jakaś nowa osoba, która chce dzielić się z Wami swoim kielichem, a Wy możecie być na to jeszcze nie gotowi. Karta Rada to rycerz mieczy. Energia ta w tym okresie może być dla Was bardzo przydatna. Mówi ona o sile woli i charakteru. Wasze środowisko, otoczenie to 7 denarów. Ktoś z Waszego otoczenia może czekać na rezultaty swojej pracy i niecierpliwić się na efekty. Jako trudność pokazuje się u Was rycerz denarów.
Czyli możecie mieć problem z konsekwencją w działaniu i zaakceptowaniem tempa zmian. Muszę przyznać, że ja bardzo lubię tą energię, ponieważ rycerz denarów jest konsekwentny i wytrwały. I co najważniejsze, dochodzi do celu. W pozycji co zrobić pokazuje się mag. Czyli krótko mówiąc, bierzcie życie w swoje ręce i czarujcie. Mag też mówi o podjęciu ryzyka i poszukiwaniu nowych rozwiązań. Ta energia w tym czasie może być Wam bardzo pomocna. Jako wynik pokazuje się Królowa Mieczy, czyli fajna, dojrzała, konkretna energia, pozbawiona emocji i bardzo skuteczna. Dobrałam do tej Królowej Mieczy jeszcze jedną kartę z zapytaniem, co chce Wam powiedzieć ta Królowa Mieczy. I pokazała się siła. Oznacza to, że macie w sobie dużo potrzebnej energii i mocy, aby podołać wszystkim wyzwaniom. I tak jak wcześniej wspominałam, wyciągnęłam dla Was jedną kartę z talii Słowa dla duszy z przepiękną afirmacją na styczeń, która brzmi: Wszystko, co robię, wnosi do mojego życia radość, szczęście i obfitość wszelkich łask. Bardzo piękna afirmacja. Oczywiście, jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę. Hej!